Cześć wszystkim, z tej strony Sandrycha, przed waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable Online. Dzisiaj jest piątek, osiemnasty chyba. I dzisiaj, dzisiaj chciałam wam bym pokazać jak starą stronę Star Stable Online. Zapraszam do oglądania. I tu po prostu piszemy Wayback Machine, czekajcie. Nie widzę. I wklikamy. Ok, już mamy wpisane Wayback Machine, wklikamy to pierwsze, o tu. Ok, i tu wpiszemy po prostu w w w kropka s t r s t a b l e kropka com. Tak wpisujemy taki adres i klikujemy Enter. Żeby szukało. I, i tu macie od dwa tysiące jedenastego. Zobaczycie sobie, jak to wyglądało. Czekajcie, sobie tu wkliknę. Jak ta stronka wyglądała, to wszystko to było inaczej. Widzicie, patrzcie, jak strona Star Stable wyglądała kiedyś. W ogóle, widzicie? Patrzcie, jak kiedyś Star Stable wyglądało. Tu było można się zarejestrować normalnie do gry. Tu się zalogować, a tu było można zostać testowym jeźdźcem, jak się chciało. Tu E M I wszystko się logowało. Tu nadal screenshots. Zobaczymy, co to screenshots. Czekaj. Zobaczymy, co to screenshots jest. To są zdjęcia chyba te screenshotsy. Ale nie wszystko tu to działa. Widzicie, nie wszystko działa. E-cards. Zobaczmy, co to jest. E-cards. Zobaczymy, co to są e-cards. E-cards. Send your e-card and your friend are there soft messenger need start your picture for... Więc tu mamy właśnie tak. And send card, czyli to dla twojego przyjaciela taka karta podarunkowa. Tu są wszystkie short im wiadomości.
Razem fajne ze Star Stable Online zdjęcia. Wybierz sobie, jakie chcesz. Widzicie, to, to się nie chce załadować, bo to stara stronka. Create your avatar round of your heart. Zobaczymy, co to jest. What is Star Stable? Widzicie, Star Stable to gra o koniach pełna przygód. To mamy. Dobra, teraz sobie ten cofniemy. Czekaj. Zobaczymy po prostu na Wayback Machine. Teraz zobaczymy rok dwa tysiące czternasty, a może i trzynasty. Zobaczymy, co będzie w tym roku. Jak widzicie, to to się ładuje. <gasps> Tu już była nowa stronka w Star Stable. Widzicie, tu już taka stronka była. Już było Star Stable gotowe. Widzicie, lifetime. <gasps> Tu już było, może mieć lifetime'a. O, tu jest trailer. O, Star Reader. Star Readers Annual Amenities Will Game. Dobra, to już wiemy. Co to jest Jorvik Gazette? Zobaczę, co to jest Jorvik Gazette, bo mnie interesuje. No, gazeta. O, tu macie o wyspie wszystko. <gasps> Andaluzy! Jezus! Ale się jaram. Dwa lata gry! Kurde! Ale to było piękne normalnie. Star Stable miało dwa lata wtedy. No startowce piękne są. Help and support. Zobaczymy, jak to sobie kiedyś wyglądało. Hmm. To było można do S S O chyba skontaktować się, tak. Tu było można się z nimi skontaktować. Dobra. Zobaczymy, co będzie w dwa tysiące piętnastym roku. Na grudzień wejdę sobie zobaczę. No ładuj się, ładuj! O, w końcu mam screenshot. Dobra, weźmiemy tego drugiego screenshota. Trochę to się długo ładuje, ale nie chcę przedłużać wam trochę tego odcinka, ale przepraszam was, że on będzie długi, ale ten, chciałam wam ten pokazać to. O, Star Stable mamy. Tu chyba była inna stronka, czekajcie. O, już jest. Merry Christmas, czyli wesołych świąt było święta. To już inna stronka była Star Stable. Znowu inna się zmieniła.
Widzicie, już się zmieniło. Gra, zmieniło się wszystko w grze. Tak. All Gallery. Jeju! Te zdjęcia jeszcze stare. Ty. E, pamiętam jak to, to zdjątko było na tym, na Stariderze. Pamiętam to. Wtedy gwiazdka była. O, Riding with Camera, Horseback and Free Garage. West Capel Fringe will guide the Mister Our Golden Hills Valley. See in Jarraheim it's Rincotus. Więc naprawdę to było ekstra. What is your wearing today? Dobra, zobaczymy sobie to. Hmm, dobrze. Orphans. Olympus Ring, Cupcake Valley, Nike Star. Okej, okej, okej. Zobaczymy to Play Now, co to będzie Play Now. Bo bardzo mnie ciekawi to Play Now. Po prostu tu wam mówię. Ostrzegam was. Tu było trzeba podać swoją datę. Ja... Oczywiście dwa tysiące... Nie wiem. Ja, ja wtedy nie grałam jeszcze. dwa tysiące. Miesiąc, ten dwa tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Dobra. Czekajcie. Dobra. Tu ja tylko tak losowo wybiorę, bo chcę zobaczyć, jak to kiedyś działało. Czekaj, a, a to załapie nam, czy nie? Nie, to nie działa. Nie działa, nie działa, nie działa. Bo to stara stronka to nie działa. Dobra. No i teraz mamy rok dwa tysiące piętnasty był, teraz mamy dwa tysiące szesnasty rok. Każdego bardzo ciekawi dwa tysiące szesnasty roczek. Mnie bardzo dwa tysiące szesnasty ciekawi, co w nim będzie. Wtedy jeszcze nie grałam. Jeszcze? Dopiero zaczęłam grać w dwa tysiące dwudziestym chyba, nie wiem, w styczniu? Nie. Nie wiem już kiedy zaczęłam grać, albo w dwa tysiące dziewiętnastym już nie wiem. Nie pamiętam, dość długo, bardzo dawno temu zaczęłam grać. I po prostu nie liczę, ile już grałam w grę. To jest ta sama stronka na razie.
Dobra. Tu się nic nie buduje, widzicie? Jesteśmy na Wayback Machine dwa tysiące siedemnasty. I przechodzimy do dwa tysiące siedemnastego. Zobaczcie, jaki będzie w January jeszcze. Zobaczymy, ile w styczniu będzie. Ciekawe. Jeśli chcecie dowiedzieć się, zostańcie do końca tego odcineczka. Jeśli Wam się spodoba, to dajcie łapkę w górę raz z dzwoneczkiem. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami. Czekaj. O, tak wyglądało. O, kaltersi są! Get game. No. Inna stronka była Star Stable wtedy jeszcze. Ta trochę tak... Tak było, można się zarejestrować wtedy. Oj, ta dziewczyna z tym koniem, słodkie to. Mogłam się... Było... Można się tak zarejestrować, ale patrzcie to dalej. Jeśli chcecie wiedzieć, może zostańcie do końca. To się bardzo warto dowiedzieć, co dalej będzie. Każdy pewnie jest ciekawy, co dalej będzie w grze. Ja bardzo się ciekawie i jaram, bo nigdy tego na żywo nie widziałam. Nikt tego prawie na żywo nie widział. A, no cóż. No cóż, to cóż. To mamy... O, jest, tu się zmieniła. No teraz jest dziewczynka z tym takim koniem. Get Game. Zobaczymy, co to jest Get Game. Będziemy mieć grę. Żart, przecież nie da się gry mieć. Gry się tak nie da mieć, starej. Ale możemy zobaczyć, co kiedyś w grze było. Tu się już było stronka, że tu się tworzyło już konia normalnie. Tylko było trzeba długo czekać. No to się widzimy, jak to się już załaduje, żeby za długo nie przedłużać filmu. Okej, już się załadowało po pięciu minutach i... Oh my... Oh my gosh! Widzicie to? Czy wy to widzicie? Stara gra normalnie. Widzicie to? Kurde! Postać trochę podobizna. No, podobna. Kiedyś te, te kucyczki były takie fajne, śmieszne. Teraz to mi się bardziej tak podoba fryzura. Ale według mnie kiedyś te kucyczki były takie piękne. Widzicie? Kiedyś według mnie kucyki były ładne. Ale piękne! I to nasz startowiec, widzicie?
Czym się różnił startowiec wtedy? Widzicie, było można maści różne zmieniać. On się prawie niczym nie różnił. Od tego, że dostał zaktualizowaną maść. Kiedyś był aż tak kanciasty, ale teraz już jest mniej. <gasps> Mi się ten podoba, kasztanku, wracaj do mnie. Muszę go mieć, muszę go mieć, muszę go mieć. To jest piękne. Piękny, piękny kasztanek. No spoko, grzywa też do wyboru, różny dobry wybór grzyw. Widzicie, różne były do wyboru grzywy nawet. Ty żółtej wygląda jak jajecznica do smażenia. I tu było trzeba się tak zarejestrować, ale teraz się już nie da, widzicie? Nie da się w ogóle nawet teraz zarejestrować. Jak ktoś nawet spróbuje, to się nie uda. Widzicie? I przechodzimy do dwa tysiące osiemnastego roku. dwa tysiące osiemnasty rok. Ale się jarałam. Widzicie, w dwa tysiące osiemnastym roku. Normalnie jaram się. Jaram się, że to było też w dwa tysiące osiemnastym roku. W dwa tysiące osiemnastym roku już było coś innego, ale tu stara data, wiecie. To już było w dwa tysiące osiemnastym roku, tylko to przeskakuję te stronki, ale wam pokażę, co jest w dwa tysiące osiemnastym roku się stało. Play now! Oczywiście, graj teraz. Klikamy, zobaczymy, co się teraz stanie. O, widzicie? Widzicie? Nadal była taka sama ta do ładowania linia. Nadal to samo do ładowania było. Z napisem logo S S O, czyli Star Stable. Znowu to samo. I patrzcie, już inaczej wyglądała postać i konik. Patrzcie. Konik się zmienił. Już nie jest taki stary, widzicie? Konik jest inny. Naprawdę mówię wam, zmieniła się gra, totalnie się zmieniła, to się jakoś zbagowało. No, ładna to maść. Nie najgorzej wyglądasz. Ta mi się trochę nie podoba, ale nie jesteś najgorszy z nich. Ty jesteś przynajmniej ładnym konikiem. Ta jesteś ładny. I było można tu grzywy wybierać. Trochę tak śmiesznie, bo z białą ty dziwnie trochę wyglądałeś.
Ale pięknie cię zrobili. Customa. Później to tylko była taka postać do wyboru z taką twarzą. I było bardzo mało fryzur. Wcześniej to albo taki kitek był, albo było taki, albo irokez. Widzicie? To nie było ładne. Ten irokez trochę, trochę było brzydkie to. I taki makijaż. O, te oczy takie jasne były. No widzicie, tak kiedyś było, nie poradziło się nic na to. Tak kiedyś wyglądała gra. I, i przechodzimy do najbardziej ulubionego przez was roku. Do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jupi! Już ta gra nie była taka stara w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W dwa tysiące dziewiętnastym już wyglądała na nowszą grę. Widzicie? Kamienie runiczne w grze. I zaraz zobaczycie różnicę startowca. Gotowi? To już było te. To już to nowe były. Te. Teraz jakby można się zalogować normalnie teraz do gry na tym nowym bardziej Snapy. Ale to jest dwa tysiące dziewiętnastego roku Snapy. Szybciej ładuj się, ładuj się. Dostaliśmy tu nowy obraz ładowania się nawet. Wow! Wcześniej to był tylko ten jeden. Hmm, trochę smutno. No to czekam, aż się załaduje. Ui. Ui. Dobra, czekamy, aż się załaduje. Już w dwa tysiące dziewiętnastym roku to ta postać tak bokiem trochę dziwnie stała. Niektórzy gracze starzy pamiętają. To nie było fajne jak tak bokiem, bo trochę ciężko było widać i ten kontynas, taka bladzioszka trochę była ta postać. A koń tak stał, że nie było w ogóle widać go nawet. Tylko trochę. Jakby gdzieś szedł. Widzicie? Jakby gdzieś szedł ten koń. Widzicie normalnie, jakby gdzieś szedł. A aktualnie tak wygląda gra aktualnie. Aktualnie teraz gra tak wygląda. I teraz można w ogóle, teraz lepiej już zrobili. Można normalnie teraz startowca znowu wybierać, widzicie? Teraz to zrobili inaczej, widzicie? O, widzicie? I grzywa nawet nie podlega żadnym szkodom ani nic, widzicie? Już nie jest taka nawet mocna.
I można teraz twarz nawet całą zmieniać. To nie jest nawet tak źle. I fryzur jest aż tyle do wyboru i kolorów aż cztery. Makijaże mamy. Mamy fryzury, mamy tu wszystko. I mamy nawet bezpłatny prezent dla nowych graczy. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę. Do następnego. Trzymajcie się i cześć!